Zakończyła się przebudowa ulicy Kołłątaja. Jest to jedna z kluczowych arterii drogowych miasta, doprowadzająca ruch samochodowy do cmentarzy parafialnego i komunalnego. Dlatego niezmiernie ważne było zakończenie pracy jeszcze przed Dniem Wszystkich Świętych. Na wniosek burmistrza Rafała Kukli, przebudowujące ulicę Kołłątaja ekipy konsorcjum firm Godrom i Haszbud w ostatniej fazie inwestycji prowadziły pracę niemal nieprzerwanie również w niedzielę. Roboty budowlane wykonane zostały na odcinku od skrzyżowania z ulicami Stróżowską i Krakowską do ronda na Stawiskach. Wymieniona została cała konstrukcja jezdni i chodników. Wybudowano nową kanalizację deszczową oraz kolektor kanalizacji sanitarnej. Przebudowano oświetlenie uliczne oraz kolidujące z prowadzonymi pracami linie energetyczne, teletechniczne i sieć wodociągową. Dla poprawy estetyki przebudowano istniejące ściany oporowe. Ponadto wykonano nowe oznakowanie przejść dla pieszych w rejonie skrzyżowania z ulicą Piłsudskiego. Wykonawcą zadania było konsorcjum firm Godrom i Haszbud, którym dziękujemy za sprawną i profesjonalną realizację inwestycji. Koszt przeprowadzonych robót wyniósł dwa miliony osiemset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dzięki zakwalifikowaniu projektu przez wojewodę małopolskiego do Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych zadanie dofinansowane zostało w pięćdziesięciu procentach z budżetu państwa. Władze miasta serdecznie dziękują mieszkańcom ulicy Kołłątaja oraz ulic sąsiednich za cierpliwość i wyrozumiałość. Życzymy Państwu komfortowego korzystania z nowych i bezpiecznych nawierzchni przebudowywanej drogi.